Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Hintmon. Nie wiem, czemu zawsze takie same przywitanie są, ale dobra. I witam was już na aż 50. odcinku z serii WnW. Już spoko odcinek. I tym razem jest na najgorszej chyba dla niego linii. Mój ulubiony ptakieł będzie grany na suporcie. Tylko nie wiem, po co tu brać. To będzie najlepsze chyba. Zobaczymy, jak pójdzie mój ulubiony ptakieł na supporta. Podgłośnię trochę Lola. No i teraz spoko jest. Zobaczymy, jak pójdzie. I to jest ostatni odcinek w ogóle z serii WnW z Azira oraz z postaci na A. Po tym odcinku już będzie pierwsza postać na B, którą jest Bard na topie. Zobaczymy, jak pójdzie. Bard na topie będzie pod więcej chyba możliwości do grania, bo będę nim grać pod AP, zgaduję. Nie wiem, czy pod AP się nim gra. Pod AD na pewno będę grać, to oczywiste. Pod ADC na przykład. Nie będę grać APC. Nie wiem, czy pod AP się nim gra, ale chyba jo, co skojarzę. Będzie grany pod AP i AD. A to się zobaczy jeszcze, jak wyjdzie. I jak coś, gram z Minecraft Play XD, który gra na suporcie, oraz z Ryzem, który gra Playing Top, którego niektórzy mogą go rażyć jako Radek Q, który gra Ryzem na topie. I obu was pozdrawiam. I gramy przeciwko Yumi oraz temu ADC-kowi zwanemu Vayne. Zobaczymy, jak wyjdzie, tylko muszę trochę muzykę podgłośnić. A ty nie umieraj, proszę. <laughs> Mocno ją wybiłem, gdybym miał ten. Proszę, nie umieraj. Gdybym miał Q, to bym mógł zabić. Nawet. Trochę podgłośnię tę muzykę. Tylko proszę, nie umieraj. O. Powinno być lepiej trochę słychać. Kurde, straciłem level przez to, że podgłośniałem muzykę. Dobra, trochę hajsu wleciało. Zabij, bo chyba tylko mi brakuje. Nie, jeszcze jeden, kurde. A przynajmniej ona szybciej wbiła. O. Teraz może będzie trochę lepiej szło, bo dosyć ładnie ją pobiłem. Do połowy HP. Nawet trochę ponad niż do połowy. Od razu mówię, nie polecam Azirem grać na suporcie. Nieważne, czy gram aktualnie, czy nie, nie polecam z tego powodu, po prostu to nie jest support, w sensie nie ma żadnego skilla obronnego. Czy to dla pomocy dla ADC, że Dobra, jest chyba dobra głośność muzyki. Czy tarczę dać dla TCK czy coś? Nic nie ma takiego. Przez co na pewno nie polecam nim grać na supporcie. No chyba mówię, że gracie z własnym full teamem i może i gracie for fun. A tak jak rankedy czy normale, to najczęściej na normalach się osoby wkurzą. Jeśli troll picka wybierzecie takiego jak ja. U nas gra jedynie jeszcze takim innym pickiem. Dla mnie spoko. Fuck. Kurde no. Nie. Po co to robiłaś, MF-ko? Nie wiem, po co MF-ka wracała, mając 50 KP. Kurde. Szkoda. Jeszcze to zróbmy sobie i buty. Mi ładnie poszło, bo zrobiłem First Blooda, ale niestety MFK poszła jeszcze. Nie wiem, czy chciała mi pomóc, czy co. I nie wiem, czemu mi się E nie użyło. Może many nie miałem, nie wiem. Bo ja nacisnąłem E, więc bym poleciał od razu do tej. Jak ona się nazywa? Do Vayne, którą zabiłem w sumie, więc to jest spoko, że ona nie dostała killi. Tylko jak szkoda, że ktokolwiek dostał killa. I szkoda, że nie trafiła Morgana. TF taki low. Dajcie mi go, please. Kurde, ja jestem supportem. Shit, szkoda, dobra, idę na bota. I tak idę na bota. Really? Dobra, nie umarłaś. MFK spoko, bo może sobie pofarmić, Vayne jest tutaj na midzie. Tego warda rozwalę. Skoro widzę, to lepiej rozwalić. A nie było tragedii, szkoda, że ja zabiłem Lee Sina, bo ja... To się aktualnie moja postać nadaje bardziej na ADC już. Bardziej APC. Niżeli na supporta. Z tego co widzę, mam dobre staty. Jestem warty 150 golda nawet dodatkowe. Mam lepsze staty niż jungler, Lee Sin, który ma u nich wszystkie kille. I niechcąco postawiłem w ogóle W. Ale dobra. Spoko, że ona ma level przewagi nad nimi. Ja też będę miał równy level zaraz z Vayne. Wystarczy, że zabiję jednego miniona. No i spoko. Znaczy nie spoko, ale nie ma tragedii. Many wyleciała, HP nie wylatuje, nie chyba. Ale gold wylatuje, to dla mnie jest bardzo miło.
Mówię, przerąbane tylko to, że ta miska dedła od tego Lee Sina, bo tak to było jak na razie bardzo dobrze. Znaczy jest dobrze, ale nie ma bardzo dobrze. Ten TF deadł też, więc spoko, bo Morgana ma killa. No właśnie, jak coś Morganę też pozdrawiam. Czyli Fifek, szybka noga. Nie gram z nim, ale jest Polakiem. Więc pozdrawiam. Jeśli kiedykolwiek w życiu byś to oglądała, wątpię. Ale może. Jak ja to cię pozdrawiam, Lee Sinie. Najgorsze jest to, że ona ma heala, Yuumi. Więc ja nie będę wbijać bez osoby tutaj. Bym mógł spróbować wbić i zabić Vayne. A co nie dość, że czuję, że coś by mi zabija, to jeszcze właśnie ona może healnąć. Tak jak teraz. Ale nie muszę wracać do bazy, więc to jest spoko. Dobra, jest, wrócił. Kurde! Myślałem, że to jest ten. Myślałem, że to jest pieniążek z tego mojego amuletu. Co chwilę zapomniałem, że to jest jej Q. Q, dobrze mówię? Nie wiem, nie grałem tą postacią, ale nie widziałem pod jej skille jakie są. Wiem jakie ma skille, ale nie wiem co ma pod czym w sensie. Bo jedynie w grze, gdzie widziałem jej skille to są. Ale ona ma już szósty level, ty, nawet mamy spoko combo. Znaczy nie mamy złego combo. Wystarczy, że wy... Jestem ciekaw, czy... A nie, no właśnie. Miska nie będzie dawać damage'a z ulta. Przecież. Chodziło mi o to, dobra, że ja używam ulta, wywalam kogoś pod wieżę albo gdzieś po prostu bliżej nas i MFK podczas tego używa ulta. A zapomniałem, że Yuumi nie będzie też atakować wtedy, jak ona jest w Vayne. Tak czy siak powinna zabić wtedy ten, sam Vayne, ale Yuumi raczej nie. Tego cudownego kota. Nie jestem pewien na 100%, ale chyba nie otrzymuję obrażeń. Ładnie! Damage masz ładny, MF-ko, to mi się podoba. Masz takie same staty w sumie jak Vayne, więc nie jest źle. Ale farmę masz... Ile? 23 lepszą. Więc bardzo dobrze. To przez to, że Vayne poszła na mida wtedy. Na chwilę. A to MFK sobie farmiła, przez to miała ten level przewagi. Ona zaraz ma siódmy, a ja szósty będę miał. Fuck no.
Pytanie, gdzie oni są? Bij szybko je. O, mam, dobra. Wardy mogę stawiać już. Ale bij szybko, bo ja chcę tą wieżę rozwalić. Dziękuję. Znaczy tą wieżę, w sensie tą tarczę. Nawet teraz bym mógł wbić do nich pod wieżę. Znaczy wywalić ich tutaj w tą. Ale nie ma co. Idę postawić warda. Kurde, no to było słabe. MFK ma ulta. A, nie ma many. Chociaż przeżyła. Chyba. No chyba, że nie. No kurde, no. Zabij, please. Ultuj. Trochę za późno. Ale dobra, zabiłaś, to najważniejsze. Ale szkoda. Myślałem, że się uda jakoś lepiej to zrobić. Kolisi mi na to Q złapał. Co słabo wyszło. I za późno trochę użyłem tej erki. A myślałem, że MFK będzie miała manę na ulta. A niestety jej się skończyła mana, przez co nic nie mogła tam zrobić. Jeszcze niestety dedła. Dobra. To komuś się akurat podoba w tym skinie. Ogólnie ten skin jest spoko. Krwawego księżyca. W ogóle widzę, że się zmieniło trochę na bardziej pomarańczowe na kamerce światło. Słońce zachodzi. Jest 20. Znaczy słońce zachodzi. No. Jeszcze trochę potrwa, zanim zajdzie dokładnie, że będzie już noc, ale... No jak widać, zmienił trochę się kolor od początku nagrania do teraz. Dla mnie kozak poszło. Dla mnie jak najbardziej kozak. Ona dedła. Dobra, bij. Ona dedła. Szkoda, że MFK nie zabija, tylko ja, ale ważne, że dedła. To jest akurat bardzo dobre, z tego co widzę. Już 757 golda z tego mam. Ona prawie dedła. Jakbyśmy rozwalili te, to bym miała większe szanse na dednięcie. Dobra.
An enemy has been slain.
Dobra, może być i tak. Fuck! Help! Nice! Bardzo nice! Kocham cię. Myślałem, że to mi nie pomoże to, ale na szczęście jakoś chyba pomogło. Jest dobrze. Choć nie dostałem asysty za Vayne, ale ważne, że przeżyłem. MFK dostałem. Myślałem, że będzie musiał zużyć ulta, ale wystarczyło, że walnęła z Q. Więc ładnie wyszedł ten mój ult. No i kolejny dead. On już na pewno dead, nie ma szans na przeżycie nawet. Jakby... Nie, dosłownie nie ma szans na przeżycie, bo nie da się tak szybko zasplować stuna ani nic. Chyba że akurat by przyszedł kto? Lee Sin i szybko wykopał go. Jakoś bardzo, bardzo szybko. Kiedy się on akurat skończyła Zonia. To wtedy bym miał szansę na przeżycie. Bo tak nie ma zbytnio jak. Ale jak na razie idzie kozak. Licząc tego, że mam trochę za dużo killi. Mam zaraz ulta. Trochę... Nie, zostaw, zostaw! Nie tankuj tych głupich minionów. Ja też mam laga, ale... Coś chyba Riot się pali. Bo ona też chyba dostała laga wtedy? Nie wiem. No trochę za późno. W ogóle on użyła chociaż raz tego ulta w tej grze? Nie jestem taki, zastanawiam się. Nie, że się wkurzam na niego czy coś, tylko zastanawiam się, czy on w ogóle użył ulta w tej grze. Ja też rzadko kiedy używałem na MFC ulta, ale jestem ciekaw. Rzadko używałem, bo rzadko mogłem, zawsze zostawiałem sobie na taką dobrą okazję. To była idealna okazja teraz, ale ogólnie na dobrą okazję sobie zawsze zostawiałem. Też miałem laga. To nie był chyba net wina. Chyba że akurat z T-Mobile też masz. I coś się stało akurat z T-Mobile'em, nie wiem. Ale coś mi się bardziej wydaje, że to Riot może być. Dla mnie to spoko tak nawalać. Straciłem jej 400 HP około. Bo straciłem 120 za autoatak plus...
Dobra. Kurde no. Kompletnie zapomniałem o Lisinie. Jaki fuks. Ty masz fuksa teraz. I postaraj się go nie stracić. Zostaw, zostaw ich. I tak zostaw. Ja bym wrócił gdzieś dalej poszedł, ale... Dobra, przeżyję. A na to miejsce ty jeszcze nie stać. Kurde, szkoda. Szkoda w sensie, że ta nie dedła. Ja myślałem, że już dedła, przez co przestałem atakować. A tak wystarczyło jeszcze jeden autoatak i by dedła raczej. Pisałem to do tego Ryza, ale okej. Nie wiem, czy gram następną. 87 farmy. Trochę już ma Nie, ma 51 farmy. Ona nie ma tragicznych stat w enemy? U nas też nie mają tragicznych stat, w sensie ta, bo ogólnie mamy zajebiste staty w teamie. Tylko Ryze ma niestety trochę gorsze. Każdemu może nie iść. W sumie nie widziałem, jak mu idzie, więc może obijał i po prostu ktoś dobijał. Choć w sumie asystę by miał. Nie wiem. Ja bym uważał na jej miejscu. Poczekaj na swojego ulta. Ja mam też ulta, więc możemy wbić. Kurde no. Myślałem, że podejdą. Już chciałem użyć tej flesza i odepchnąć ich. Ale nie, my mamy nawet spoko combo, to akurat mi się podoba. Bo oni dostają na chwilę tego jakby stuna. Znaczy to nie jest stun, tylko po tym odrzuceniu ich. To, co mogę ja nazwać stunem osobiście, nie wiem, jak to się nazywa. Kurde, szkoda. Kurde no. Proszę! Nice. Ładnie, Ryze. Nice. Szkoda, że asysty nie dostałem za nią, ale spoko. Za nią nie wiem, czy dostanę. Nie, nie dostałem. Jestem ciekaw, czy ja dostaję asystę na przykład jak MFK! To było tragiczne MFK. Jestem ciekaw, czy ja dostaję asystę na przykład jak właśnie Yuumi wbije w Vayne i walnę Vayne. W sumie to jej nie rani, ale nie wiem, czy dostaję asystę. Chyba jej nie rani, nie wiem, jak to działa. A chyba nie.
Zgaduję przynajmniej, że nie. Ale przynajmniej trochę już ma lepsze staty ona. A, ona ma Dark Harvest, dlatego tak rypła wtedy tą Yuumi. Co wtedy ja mówiłem, że mogła ulta użyć, ale walnęła z tego Q i zabiła. Więc było git. A, ja myślałem, że chcesz iść tutaj. To tutaj zrobimy bez problemu. Fajnie, jakby jeszcze tutaj przyszli oni. Kurde no. Nie miałeś się wychylać. A mogę tutaj wieżę nawet postawić, jakbym chciał. O, ładnie trafiłem.
Ally has been slain.
Dobra, traciliśmy wieżę. Bo Teemo niestety się... A, dobra, oni tam rozwalają topa. Nie widziałem tego. Chciałem już E użyć i sultować. Ale zabijcie, please. Nice i nice, dobra. My straciliśmy niestety tą wieżę już na midzie. Tego mojego pasywa, ale chociaż na chwilę przetrwał. I w zamian ładnie obiłem. Więc też dla mnie miło. Mega ładnie w sumie, bo zadałem mu z 450 HP. Z jednego autoataku z W. Nice, ładnie. Tripla ma. I to mi się podoba. Ładnie poszło. Ja mam level up. Mniejszy cooldown. W ogóle mam porąbane. 58,07. Nie wiem, czemu aż tak. Ale okej. Nie przeszkadza mi to. I kolejna asysta wpadła. Wrogowie po prostu są chyba słabi. Nadal nie twierdzę, żeby się nadawał na supa on. Damage ma po prostu spory. To jest spoko akurat. Przeżyj to, Ryze. Już sobie w sumie polepszyłeś stat, bo miałeś 0-3, a teraz dostałeś 1 zgon, 5 asyst i 2 kile, więc bardzo ładnie. Ja osobiście bym wrócił do bazy, bo ja nie chcę umierać. Ale w razie czego tam pomogę im.
Idealnie te ulty wbijają, to mi się podoba. I to mi się bardzo podoba, ja nie mam niestety żadnej maestrii, więc nic nie pokażę. Dobra. Ja już wracam, zaraz zobaczę, tylko to chcę zrobić. Ładnie te dwa ulty poszły. Dobra, ja wracam. To akurat było kozackie. Właśnie mamy spoko połączenie z MF-ką, bo ja mogę to wywalić gdzieś ich. Wywalę dwóch czy trzech w bok i najlepiej jedną z nich niech nie będzie Yuumi. Aj! <laughs> Jednak nie aj! Ta, Vayne jest porąbana. Sama się zabiła. O, i triple jeszcze wpada jej. Chyba. Przeżyj. Kurde. A Yuumi jeszcze nie dednie, nie? Czy dednie? Myślałem, że pójdzie użyć tego jednego Q. On idzie pod AD w ogóle. Ładnie mu idzie, ale nie wiedziałem, że pod AD. Idzie. Ten Nasus musi być smutny. Kiedy on nic nie może zrobić, bo Kacz go zabija praktycznie. Że praktycznie w ogóle nie może się ruszyć. No i to jest spoko, mam jeszcze double na sam koniec. Dajcie mi tą wieżę rozwalić. Dla mnie jak najbardziej spoko. Mówię, nie twierdzę, że się Snoop nadał, ale miło się grało na supporcie, to muszę przyznać. Więc jak gracie z jakimś teamkiem for fun, to jak najbardziej polecam. GG! Jestem ciekaw damage'a. Bardzo ładny meczyk, ale to bardzo. Najgorzej, jakby się okazało, że nagranie się nie włączyło. Jeszcze zobaczymy tam damage, jak tam wygląda. ITP. Skrzynkę dopiero mogę dostać za półtora godziny, a zgaduję, że będzie SK. Łapę mewką. Miło się grało. 100 expa, spoko. Dzisiaj z orbami zajebista rzecz wypadła. Jeśli byście byli ciekawi, to macie Twittera w opisie, tam wrzuciłem zdjęcie, co mi dzisiaj wypadło z tego nowego orba, bo była misja. SK dostałem, no i Teemo S+. Zobaczymy, jak tam damage wygląda. Znaczy runy macie na początku, zobaczycie, może sobie zatrzymać, jak chcecie. I damage. Dla mnie zajebiście, lepszy niż wszyscy w NIB i lepszy niż u nas Morgana.
Dobra, tak więc to już by było na tyle na 50. odcinku z serii WnW. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zobaczcie na następnych odcinkach czy live'ach. Pozdrawiam te osoby, które grały ze mną, czyli Minecraft Play XD, Playing Top i Fifek Szybka Noga, który nie grał ze mną, ale jest Polakiem, więc również pozdrawiam. Więc do zobaczenia. Cześć!